Witaj na kanale Solverize. Rozwiązujemy zadanie dziewiąte z niby matury po rozdziale trzecim z poziomu podstawowego. Mamy do rozwiązania nierówność kwadratową, zatem jej dziedziną jest oczywiście zbiór liczb rzeczywistych. Przeniesiemy wszystko na jedną stronę. Nie wolno takiej nierówności dzielić przez x. Przeniesiemy tutaj na lewą stronę i wyłączymy teraz x przed nawias. W nawiasie mamy 4x minus 9. Teraz, żeby dalej rozwiązywać, potrzebujemy przyrównać tą lewą stronę do zera. Przyrównać to do zera po to, żeby obliczyć pierwiastki tego wyrażenia kwadratowego. Oczywiście można użyć takiej postaci i obliczyć to deltą, ale szybciej będzie po prostu przyrównać sobie do zera. I teraz jak tu jest iloczyn, to ten iloczyn będzie równy 0, jak albo jeden czynnik będzie równy 0, czyli x będzie równe 0, lub drugi czynnik będzie równy 0, czyli 4x będzie równe 9 i jak podzielimy na 4, to x będzie równe 9 czwartych, czyli można wyłączyć całości, to będzie 2 i 1 czwarta. Czyli te pierwiastki x1, x2, one są właśnie tutaj teraz w ten sposób obliczone. No i teraz możemy narysować parabolę, która będzie wykresem tego wyrażenia kwadratowego, ponieważ przy x kwadrat mamy liczbę dodatnią, więc ramiona paraboli są skierowane do góry. Tutaj sobie umieścimy pierwiastki i zobaczmy, jaką mamy nierówność. Tu jest znak mniejszości, mniejsze lub równe od zera. W takim razie szukamy wartości ujemnych tego wyrażenia. Patrzymy się, gdzie parabola znajduje się pod osią x tutaj, prawda? Ponieważ mamy nierówność nieostrą, słabą, no to domykamy tutaj końce. Zaliczamy też te pierwiastki do zbioru rozwiązań. No i rozwiązania są pomiędzy tymi pierwiastkami, czyli odpowiedź jest taka, że x należy do przedziału domkniętego od 0 do 2 i 1 czwarta.